Dzień dobry w środę. Myślę, że wszyscy jesteśmy trochę zmęczeni różnymi wydarzeniami ostatniego tygodnia, czasu, tymi wydarzeniami związanymi z Kościołem, z różnymi kryzysami, z różnymi informacjami, które do nas docierają. Wiem, że mówię ogólnie, nie, nie podaję żadnych szczegółów, bo myślę, że każdy ma swoją wrażliwość i różne rzeczy go wkurzają i zniechęcają. Dlatego wydaje mi się, że słowo, które dzisiaj dostajemy z pierwszego czytania i z Ewangelii, jest świetnym przystankiem, jest świetną też instrukcją, jak w tym wszystkim nie zwariować, nie stracić wiary, nie stracić miłości, przede wszystkim nie stracić sensu w życiu. Słuchajcie, bardzo was proszę, żebyście sobie mocno y, y, przeczytali te teksty najpierw. Może najpierw w ogóle zostańcie tylko na tych tekstach, bo one są tak gęste i tak konkretne, że myślę, że wystarczą za komentarz. Y, pierwsze czytanie, Księga Izajasza, już w pierwszym pytaniu, w pierwszym zdaniu mówi coś, co każe nam jakby odwrócić wzrok od tego wszystkiego, o czym mówiłem na początku, czyli od tych wszystkich problemów, od tych wszystkich smutnych wiadomości, które sprawiają, że człowiek jest rozbity. I Pan mówi tak: z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał? To jest niesamowite zdanie, bo co ono mówi? Jest jeden Bóg. Wszystkie nasze rzeczy, które przeżywamy, są ważne, bo, bo, bo słowo nigdy nie neguje naszego doświadczenia, naszego życia, ale jakby pokazuje nam w tym jednym zdaniu, oderwij się od tego wszystkiego, bo nic nie jest takie jak ja. Ja jestem inny. I po co ta inność? No po to, żebyśmy trochę odpoczęli. Potem y, naprawdę coś jest niesamowitego, bo mówi tak Izajasz: czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz, zakryta jest moja droga przed Panem i moje prawo przez Boga pominięte. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją, słabnąc młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. No, chłopcy biegają, mają to do siebie, że biegają, ale szybko się męczą i szybko się y, nużą, czyli y, nudzą po prostu. Y, I tak jest z nami. Biegamy, słuchamy, rozmawiamy, oceniamy, wydajemy opinie, y, ustosunkowywujemy się do różnych rzeczy, różnych wydarzeń i słów i to wszystko strasznie męczy. I wszystko to sprawia, że człowiek jest y, tak strasznie y, zagubiony i tak strasznie właśnie znużony tym, tym, tym całym grajdołem, który do nas dochodzi. Bardzo szybko to robimy. Zobaczcie, bo mamy jakąś tolerancję na to, ile zła można oglądać, ile zła, o, ile, o, o jak długo o złu można mówić i słuchać. A więc to czytanie najpierw pokazuje nam dwie rzeczy.
Że Bóg jest kimś innym poza tym wszystkim, nie dlatego, że nas interesuje, ale dlatego, że za chwilę w Ewangelii usłyszymy, że to jest nasze wybawienie, to, że On jest inny, a potem pokazuje nam to czytanie, jaka jest nasza kondycja. Jakby nie dowiadujemy się niczego nowego, nie ma tu jakiejś nowej wiadomości, której byśmy nie mieli, ale te powtarzające się wiadomości i bardzo proste wiadomości pokazują nam na nowo, że możemy i powinniśmy czasami się zatrzymać i sobie uświadomić, kim ja jestem. Po pierwsze, nie jestem Bogiem, a więc mam pewną ograniczoną ilość siły i tolerancji na zło. Po drugie, Bóg jest kimś innym i ta inność to nie jest coś, co ma mnie straszyć, ale ma być do tego, zachętą do tego, żebym przeczytał dalej słowo, a słowo w Ewangelii mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. A więc jak patrzymy na siebie i widzimy, że jesteśmy utrudzeni i obciążeni tym wszystkim, to trzeba z tym wszystkim pójść do Jezusa. Po co? Już wam cytuję dokładnie, żebym nie zmyślał. Pan Jezus mówi tak: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Co to jest to jarzmo Jezusa? To jest miłość. Bo jarzmo to jest coś takiego, co ja nie jestem rolnikiem, ale trochę poczytałem. To jest takie urządzenie, które nakłada się na zwierzę, żeby było posłuszne temu, kto na przykład ora ziemię, orze ziemię i to zwierzę w ten sposób jest ujarzmione, tak? I zobaczcie, miłość jest takim jarzmem, o którym mówi Jezus. To znaczy, jeżeli nakładasz na siebie jarzmo Jezusa, czyli miłości, postanawiasz kierować się miłością, postanawiasz kochać, postanawiasz y, być kimś, kto kieruje się miłością, czy raczej, tak jak w wypadku tego zwierzęcia, miłość kieruje tobą, tak jak jarzmo kieruje tym zwierzęciem, to wtedy nie znaczy, że te problemy znikną, bo to zwierzę ujarzmione, ono musi ciężko pracować, ono dalej się będzie męczyć i taka jest nasza kondycja jako ludzi. A więc to nam pokazuje, że modlitwa, że przyjście do Pana Jezusa nie sprawia, że nasze problemy znikają. Że nie wiem, pomodlimy się, żeby jakiś tam człowiek zniknął z przestrzeni publicznej, albo pomodlimy się, żeby nagle zniknęły moje problemy chorobowe czy zdrowotne. Nie. One być może zostaną i prawdopodobnie zostaną, takie jest prawdopodobieństwo, ale to, że zakładam na siebie jarzmo miłości, takie jak miał Jezus, Jezus też do końca cierpiał. On nie uniknął krzyża przez to, że się modlił, był z Ojcem, ale założył na siebie jarzmo miłości i to pomogło mu, uwaga, nie nienawidzić innych. innych.
To jest szalenie ważne, słuchajcie, bo y, takie jest moje przekonanie, y, a wiecie, jeśli mnie trochę śledzicie, że trochę się tym wszystkim zajmuję, że jeżeli zajmujemy się złem w kościele, w świecie, w sobie, we swoich wspólnotach, w swoich rodzinach, to, to nie tyle męczy samo to zło, owszem, ono jest bardzo ważne, bo ono jest źródłem tego wszystkiego, co się z nami dzieje, ale bardziej męczy to wszystko, co dzieje się w naszych głowach i w naszych sercach. My się po prostu, mówiąc kolokwialnie, nakręcamy. Strasznie to wszystko, jak to mówią dzieci, nak- rozkminiamy, rozmyślamy nad tym i to sprawia, że jesteśmy tacy strasznie umęczeni. I Pan Jezus mówi, nałóż na to wszystko jarzmo miłości i próbuj kochać. Uwaga, próbuj kochać to nie znaczy usprawiedliwiaj ludzi, którzy czynią zło. Podkreślam to, ludzi, którzy czynią zło, a nie złych ludzi, bo jak wiecie, wyznaję zasadę, że nie ma złych ludzi, są ludzie, którzy czynią zło. Zacznij kochać też to, co się budzi w tobie do nich, żeby się to nie przeradziło, przerodziło w nienawiść, bo wtedy przegrałeś, bo wtedy też zaczynasz czynić zło. I to jest coś, co musimy sobie badać nieustannie, począwszy od naszych myśli, o tych wydarzeniach, o ludziach, począwszy od naszego serca, to co mamy w tym sercu, czy tam jest próba kochania tych ludzi, czyli co to znaczy kochać ludzi, którzy czynią zło? Najlepiej wtedy zanosić ich Panu Bogu, prosić, żeby to Bóg był tym, który będzie ich nawróceniem. Czy jest we mnie nienawiść? A potem to, co się dzieje na zewnątrz, to w jaki sposób o nich mówię, na przykład w naszych rozmowach, to w jaki sposób na przykład komentuję te wydarzenia na Facebooku, czy w innych miejscach w internecie, czy pozwalam sobie na takie komentarze, które zabierają tym ludziom godność ludzką, zabierają im dobre imię, zabierają im to wszystko, co się człowiekowi po prostu przynależy. Ja wiem, że to jest kontrowersyjne, co mówię, ale naprawdę jeśli przekroczymy tę cienką granicę i ludzi, którzy czynią zło, zaczniemy nazywać od najgorszych, od dzikusów, będziemy takimi tabloidami, które nie przebierają w słowach, kiedy próbują opisać pewne wydarzenia pewnych ludzi, to tak naprawdę przegraliśmy. Znaczy stajemy się ludźmi, którzy czynią zło, bo odbieramy coś, co jest godnością przynależną każdemu człowiekowi, nawet jeśli jest najgorszym zbrodniarzem. I to jest to, co Pan Jezus mówi. Zaprzęgnij swoje serce w jarzmo miłości. Weź moje jarzmo. Oddaj mi to, co cię obciąża, w tym sensie, że przyjdź z tym do mnie.
Opowiedz mi o tym. Zobaczcie, jaki to jest świetny psycholog z tego Jezusa. Przyjdź z tym wszystkim, co cię boli, z tym wszystkim, co cię straszy, z tym wszystkim, co odbiera ci nadzieję. Spróbuj mi o tym wszystkim opowiedzieć, a potem weź moje jarzmo, które jest jarzmem miłości, które, jeszcze raz to podkreślę, nie zabierze ci twoich problemów, nie skończy problemów świata, ale pozwoli ci w tym wszystkim zachować godność. To jest to, co miał Jezus. My tak bardzo lubimy mówić, że naśladujemy Jezusa. Właśnie o to chodzi w naśladowaniu Jezusa, że Jezus, który był prześladowany przez całe życie, był odpychany przez współczesnych sobie religijnych ludzi, który był wyłączany z synagogi, co potem też zapowiedział swoim uczniom, w końcu był ukrzyżowany, umęczony, ukrzyżowany. Ten Jezus do końca zachował miłość w sercu do człowieka, który mu wyrządzał zło. I jeśli to stracimy, to naprawdę przestajemy być chrześcijanami, czyli uczniami Jezusa. Chrześcijaninem nie jest się wtedy, kiedy wszystko jest fajne i głosimy sobie słodkiego Jezusa, który nas kocha, którego sobie uwielbiamy w śpiewie. To też jest potrzebne, ale jakby to jeszcze nie jest ten moment. Chrześcijaninem jestem wtedy, kiedy zło mnie otacza, <coughs> tak jak Jezusa, zewsząd i w tym wszystkim potrafię przyjść do Niego. Zauważyć, że On jest inny, tak jak mówi Bóg w Starym Testamencie, zauważyć swoją kondycję, czyli całą prawdę o Bogu i o sobie, a potem z tą prawdą o sobie idę do tego, który jest inny, czyli do Jezusa, po to, żeby nie żeby mi zaczarował rzeczywistość, ale po to, żeby rzeczywiście przyjąć i mówi: weźmijcie. Zobaczcie, to jest bardzo ważne słowo. To jest wasza decyzja, czy chcesz iść w, jaż- w jarzmie miłości, czy chcesz być człowiekiem, który dalej brnie w zło, robiąc, mówiąc złe rzeczy o innych ludziach. Z jednej strony to bardzo trudne, bo Pan Jezus, co robi Pan Jezus? Pan Jezus nas wyrywa z takiego naturalnego odruchu. Najlepiej komuś przyłożyć. Oko za oko, ząb za ząb. Skrzywdziłeś kogoś słowem, no to ryb mu słowo złe. Skrzywdziłeś kogoś jakimś czynem, no to ryb mu jakiś zły czyn. Pan Jezus mówi nie, przerwij to, bo tak naprawdę nic innego nie robisz, jak dalej jesteś uczniem złego. Tak jak ten człowiek, którego próbujesz zwalczyć. A chodzi o to, żeby rzeczywiście nałożyć na siebie jarzmo miłości. I teraz uwaga. Mówiłem o tym też trochę wczoraj. Nie chodzi o to, żebyśmy jako chrześcijanie nie mówili o złu, szczególnie temu złu, o tym złu, które wyrządza się najmniejszym. Bo Pan Jezus też mówi, że niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, niepodobna, żeby nie pojawili się ludzie, którzy będą godni tego, żeby im uwiązać kamień młyński u szyi. A więc widać w Jezusie też duże emocje, kiedy musiał słyszeć o różnych złych rzeczach, które robili ludzie ludziom.
Nie możemy ominąć tego momentu, w którym mówi o sądzie ostatecznym, kiedy mówi o konkretnych czynach dobrych i złych. Jakby to są fakty i nie można tego pomijać. I trzeba czasami o tym powiedzieć, a czasami często, jeśli to są publiczne rzeczy. Bo jeśli publicznie dzieje się zło, to publicznie trzeba je y, piętnować. Zło, podkreślam, nie człowieka, zło, które ten człowiek czyni, żeby też inni nie czuli się osamotnieni w tej walce ze złem i nie czuli się też zgorszeni. To jest bardzo ważne. Oczywiście, jeśli zło jest ukryte, to jeśli to się da zrobić, to warto je naprawiać i poprawiać rzeczywistość w ukryciu, ale jeśli jest publiczne, to nie możemy cofać się do tyłu i mówić, no dobrze, no coś jest publiczne, ktoś kogoś, nie wiem, krzywdzi, niszczy publicznie, to my teraz to załatwmy pod stołem. No nie, bo to jest mafijne działanie. My mamy działać jak uczniowie Jezusa, On nie jest mafią. Dlatego mówię, że jakby co innego jest to, że ci chłopcy z tego pierwszego czytania, oni biegają i się męczą, ale dalej będą biegać. I tak samo jest z nami. My mówimy o tym złu, próbujemy się przeciwstawić temu złu, męczymy się z tym, idziemy do Pana Jezusa, zakładamy jarzmo miłości, próbujemy się, nawr- się nawracać w swoim myśleniu i znowu będziemy biegać, i znowu się będziemy męczyć. Trochę w kółko Macieja, ale chodzi o to, żeby cały czas wracać do tej Ewangelii i znajdować, i to jest, uwaga, bardzo prosta rzecz, codziennie czas na to, żeby usiąść do rozmowy z Panem Jezusem. Przestrzegam siebie i każdego i każdą z nas, żebyśmy nie komentowali rzeczywistości, szczególnie tej, która dotyczy złych czynów ludzi, bez codziennej modlitwy. Bo codzienna modlitwa jest, tym, jest tą szansą. Nie jest oczywiście to automatyczne, ale jest tą szansą, że usłyszymy zaproszenie Pana Jezusa: weź moje jarzmo na siebie, jarzmo miłości. Dlaczego? Po pierwsze, unikniesz wtedy, czy masz sposobność uniknięcia tego, żeby kogoś nie zabić swoim słowem i swoją opinią, bo będziesz się cały czas wyhamowywał, bo Pan Jezus cię będzie wyhamowywał. Po drugie, Pan Jezus mówi, zobaczcie, że moje jarzmo jest słodkie. Co to znaczy? Nasze umęczenie sprawia, że jesteśmy zgorzkniali, że mamy dość, że to bardzo często ludzie piszą w różnych miejscach, że mam już tego wszystkiego dość, rzuciłbym to w cholerę, odchodzę z kościoła, wypisuję się. A on mówi, weź moje jarzmo, czyli coś, co mnie ujarzmia, ale jest to jarzmo miłości, a z drugiej strony mówi, to się stanie słodkie, to znaczy, co się stanie słodkie? Nie, że nagle zobaczymy zło jako dobro, ale zobaczymy, że w tym złu nie muszę dochodzić do takiego momentu, w którym będę zgorzkniały i nie będę musiał odchodzić, gorszyć się i tak dalej, tylko będę mógł mieć siły do tego, żeby dalej biec, dalej z tym złem, które czynią inni ludzie, walczyć. Dobrego dnia wam życzę, dobrej środy, trzymajcie się, do widzenia.